Projekt szekspirowski w WTL-u rozpoczął się burzą Marka Zakosteleckiego i Eli Chowaniec. Teraz my realizujemy Sen nocy letniej, no i mamy nadzieję, że będziemy kontynuować ten nurt. Zobaczymy, jak widownia zareaguje na to. To jest trochę tak z dziećmi i w ogóle z ludźmi, że nie musimy rozumieć wszystkich słów, żeby rozumieć intencje i sytuacje. Szczególnie w teatrze tak jest.
Jest tutaj dużo tematów miłości, a myślę, że dzieciom trzeba ją jak najczęściej pokazywać. Czasem w domu rodzice nie mają czasu, siły, ochoty, a tutaj będą mogły zobaczyć trochę czułości, trochę też takiej burzliwego oblicza, jaką miłość ze sobą niesie.
W Szekspirze jest coś tak uniwersalnego, że ja bym tego nie rozdzielała, co jest dla dorosłych, a co jest dla dzieci, bo Szekspir po prostu wiedział tak wiele o naturze ludzkiej i też potrafił tak świetnie konstruować sytuacje i tak bardzo też był dowcipny na przykład, o czym się może nie zawsze pamięta.
Moja Helena jest bardzo zdeterminowana. Ona chce zdobyć Demetriusza, w którym jest bardzo zakochana, ale on jej nie kocha. No i dziewczyna ma co robić, żeby go wreszcie ku sobie przekonać. Na szczęście jest magia w tej oto opowieści i ona pomaga mi. No gdyby na świecie, w życiu, w prawdziwym życiu była taka magia jak w tym spektaklu, to żyłoby nam się lepiej. <laughs>